Bolonia, rok 1497. Wieczorem 9 marca 24-letni Mikołaj Kopernik obserwuje zakrycie Aldebarana przez Księżyc. Aldebaran to gwiazda pierwszej wielkości z konstelacji Byka, najjaśniejsza, jaką Księżyc może przesłonić na ziemskim niebie. Zakrycie Aldebarana przez Księżyc jest pierwszą udokumentowaną obserwacją przeprowadzoną przez Mikołaja Kopernika, asystującego wówczas profesorowi astronomii Domenico Marii Novarze. Na kartach dzieła O obrotach Kopernik relacjonuje. W Bolonii 9 marca 1497 roku Chrystusa po zachodzie słońca przypatrywałem się mianowicie temu, jak księżyc miał zasłonić błyszczącą gwiazdę spośród Hijad, zwaną przez Rzymian Palilicium, czyli Aldebaran. I doczekawszy się tego, zobaczyłem gwiazdę dotykającą ciemnej części globu księżyca i pod koniec piątej godziny w nocy już ukrywającą się między rogami księżyca, bliżej jednak południowego rogu o 1/3 prawie szerokości, czyli średnicy księżyca. Wykorzystując aplikację Stellarium z Jerzym Rafalskim, astronomem z Planetarium Toruń, zbadaliśmy przebieg zakrycia Aldebarana przez Księżyc nad Bolonią. Okazało się, że opis Kopernika różni się od rzeczywistego przebiegu zjawiska. Owszem, gwiazda zniknęła za tarczą srebrnego globu, lecz zaledwie na kilkanaście minut, wręcz muskając jedynie jego południową krawędź. Nie może więc być mowy o zniknięciu Aldebarana za ciemnym brzegiem Księżyca na wysokości aż 1/3 jego wizualnej średnicy. Podobnie jest z czasem obserwacji podanym przez uczonego. Jerzy Rafalski, Planetarium Toruń.
Wtedy mierzono zupełnie inaczej czas. Panowały tak zwane włoskie godziny. Godzina zerowa następowała w okolicach zachodu słońca albo mniej więcej pół godziny po zachodzie słońca. Wtedy też powstał zegar, 24-godzinny zegar, który rozpoczynał liczenie godzin właśnie po zachodzie słońca. A więc gdybyśmy rzeczywiście chcieli dokładnie odtworzyć według opisu 9 marca 1497 roku, pod koniec piątej godziny, no to księżyc zachodził wtedy, a więc może chodziło Kopernikowi o zachód księżyca, a nie o zakrycie samej gwiazdy. Coś tu się nie zgadza. Niemniej rzeczywiście do zakrycia wtedy doszło, chociaż wcale nie tak, jak opisywał to Kopernik.
Skąd tak duża rozbieżność między opisem a faktycznym przebiegiem zakrycia? Być może zdecydował duży upływ czasu między wystąpieniem zjawiska a jego zrelacjonowaniem na kartach De revolutionibus. Przypomnijmy, w czasie swej pierwszej udokumentowanej obserwacji Kopernik miał 24 lata, zaś dzieło swego życia spisał w dojrzałym wieku.
Musimy przy tym pamiętać, że Kopernik prowadził obserwacje jedynie okiem nieuzbrojonym, stąd nie miał możliwości dokładnego dostrzeżenia kluczowych kontaktów Aldebarana z Księżycem. Także średniowieczne metody pomiaru czasu dalece odbiegały od współczesnej precyzji. Z drugiej strony, opisując zakrycie, Kopernik podał zarazem drobiazgowe dane na temat położenia obiektów na sferze niebieskiej. Można więc przypuszczać, że oparł się na notatkach sporządzonych w trakcie prowadzenia obserwacji. Jeszcze ciekawsze wydaje się spostrzeżenie, że relacja z przebiegu zjawiska byłaby w zasadzie zgodna z rzeczywistością, gdyby Kopernik zamiast w Bolonii znajdował się w Krakowie. Może więc uczony dokonał czegoś w rodzaju retrospekcji, zachowując w pamięci zjawisko, które obserwował w Bolonii, przedstawił późniejsze obliczenia omyłkowo odnoszące się do lokalizacji Krakowa? Podziwiając tegoroczne zakrycie wieczorem 28 kwietnia ujrzymy powtórkę fascynującej historii. O zachodzie słońca odszukajmy wąski sierp księżyca. Tuż obok, z lewej strony, spróbujmy wypatrzeć gwiazdę, która mniej więcej kwadrans po 20 zniknie za ciemną krawędzią księżycowej tarczy, by około 21 wyłonić się po jej jasnej stronie. Mimo że Aldebaran to gwiazda pierwszej wielkości, warto posłużyć się lornetką lub teleskopem, bowiem w porze zakrycia niebo będzie jeszcze rozświetlone łuną gasnącego dnia. Pełny tekst opowieści publikuje tygodnik Polityka w numerze z 26 kwietnia. A owocnej lektury i takichże obserwacji życzy autor.